Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie. Wasz Soul Voice, dziękuję za nowe subskrypcje oraz łapki. Dzisiaj mam bardzo ciekawy temat, kochani, ponieważ nie wiem, czy wiecie, a może wiecie, ale nie zdajecie sobie sprawy, że choroby pochodzą z Waszej lodówki. I o tym właśnie będę chciała Wam troszeczkę opowiedzieć. Zresztą, jesteś tym, co jesz. Prawda ta nabiera, kochani, dodatkowego znaczenia w sytuacji, gdy weźmiemy na przykład pod uwagę nie tylko jakość produktów, ale również sposób ich przechowywania. I tu jest ambaras, by produkty i lodówka chciały coś naraz. <laughs> Oczywiście to był żart. Należy, kochani, pamiętać, że wielu bakteriom, wirusom czy też tym wstrętnym pleśniom nie straszna jest nawet niska temperatura. Nie wiem, czy zdajecie sobie z tego sprawę. Niektórym się wydaje, że włożą coś do lodówki, jest niska temperatura, o, to już będzie cały czas świeżutkie, pyszne i et cetera. Nie zawsze. Cóż mogę powiedzieć? Brytyjscy naukowcy postanowili sprawdzić stan czystości chłodziarko-zamrażalek, logistycznych centrów każdej kuchni. No cóż, nie wiem, czy się spodziewacie, jaki był wynik, ale wyniki ich badań były, powiem krótko, szokujące. Najwięcej bakterii, bo nawet około osiem tysięcy kolonii na centymetr kwadratowy, zaznaczam, znajduje się w szufladzie na warzywa. Wiedzieliście o tym? Hmm, bo ja nie, dopóki nie poszukałam różnych ciekawych wiadomości. A teraz chcę o tym Wam właśnie powiedzieć. Najczęściej w ogóle znajdują się tam, kochani, tak, pałeczki coli, salmonella i listeria. Ten rezultat przekracza aż siedemset pięćdziesiąt razy dopuszczalne normy. Czy możecie sobie to wyobrazić? Bo moja głowa rośnie. Do drobnoustrojów zresztą, rozmnażających się w nieświeżych produktach spożywczych należą również gronkowce. Niektóre beztlenowce i z tego co pamiętam paciorkowce. Niezwykle groźne są zatrucia, kochani, pałeczką jodu kiełbasianego, e, botuli, e, jak ona się tam nazywa? Botulizm. O, botulizm. I przede wszystkim wąglika.
Oprócz bakterii powinniśmy uważać również na różnego rodzaju pleśnie na produktach, które znajdują się właśnie w Waszej lodówce. Bowiem takie zarodniki pleśni, niezobaczone gołym okiem, to cząsteczki wielkości tak do dwóch do pięciu mikronów, ponieważ są tak właśnie małe i lekkie, bardzo łatwo się przenoszą. A gdy znajdą sprzyjające warunki do rozwoju, kochani, błyskawicznie się rozmnażają. Pleśń uwielbia, czy też pleśnie uwielbiają może tak środowisko kwaśne, wilgotne i ciepłe. Są jednak gatunki, które mogą się rozwijać nawet w temperaturze pięciu stopni Celsjusza. Dlatego, przechowując w waszej lodówce produkty zakażone zarodnikami grzybów, nie ustrzeżemy ich przed pleśniami. No cóż, warto pamiętać również o tym, że nie sama pleśń jest dla nas, kochani, szkodliwa, tylko produkty jej przemiany materii, czyli trujące mikotoksyny. Nawet mała plamka może być z gatunku tych, które wytwarzają dużo mikotoksyn, dlatego nawet częściowo spleśniały produkt należy wyrzucić w całości. No cóż, a ja sobie kiedyś tak ugryzłam i kawałek zjadłam. Och, nawet nie chcę teraz myśleć o tym, ale was przestrzegam. No cóż, jakie choroby, kochani, powodują te szkodliwe substancje znajdujące się w waszych lodówkach? Czy macie już coś na uwadze? Często, kochani, spożywanie nadpleśniałych produktów, przypominam, może wywołać trudne do leczenia choroby, tak zwane mikotoksykozy. Groźniejsze ich postacie prowadzą, kochani, do zmian w kanalikach żółciowych, tłuszczowego zwyrodnienia wątroby, krwawych wybroczyn i martwicy, a nawet pierwotnego raka wątroby. No to, to już jest po prostu straszne. Szkodliwe bakterie w lodówkach waszych mogą z kolei wywoływać ciężkie infekcje pokarmowe. Co istotne, bakteria E. coli, salmonelli i listerii oprócz zwykłego zatrucia mogą prowadzić do zapalenia opon mózgowych, waszego mięśnia sercowego, a nawet wywołać poronienie i sepsę. Więc radziłabym się zastanowić i przemyśleć temat.
Co jeszcze mogę doradzić? Zmień codzienne nawyki, kochany człowieku, i zadbaj o swoje zdrowie, a także o swoją lodówkę, żeby była utrzymana w czystości. A czy ktoś ma na to czas na co dzień? Myślę, że w większości sprząta się raz w miesiącu lodówkę, albo w ogóle się o tym zapomina, przecierając szybko szmatką byle jak. Okej. W codziennym, kochani, korzystaniu z chłodziarko-zamrażalki, lodówki, innymi słowy, niezwykle ważne jest umiejętne rozlokowanie produktów, które kupiliście wcześniej w sklepie. Przestrzeganie, kochani, kilku zaledwie zasad prawidłowego przechowywania żywności oraz regularne mycie lodówki, co już zdążyłam zauważyć. No cóż, kupujemy, kochani, za dużo i w pewnym momencie zapominamy o tym, co kryje wnętrze naszej lodówki. I tu mogłabym powiedzieć właśnie to do siebie. No i mówię, żeby było jasne. Nie tylko do Was, ale i do siebie. A to już, kochani, krok do sytuacji, kiedy coś się w niej zepsuje lub pojawi się właśnie ta wstrętna pleśń, a potem nieprzyjemny zapach, którego zapewne nikt nie lubi, jak otwiera waszą lodówkę. No cóż, do tego jeszcze mogę powiedzieć, że dochodzi marnotrawstwo żywności. To nie tylko kwestia, kochani, indywidualna, ale coraz poważniejszy problem w Polsce i w Europie. Statystyczny Polak, zapisałam sobie, kochani, marnuje dwieście trzydzieści pięć kilogramów żywności rocznie. W skali całego kraju to około dziewięć milionów ton. Czy sobie zdajecie sprawę? Powołując w ogóle się na badania Eurostatu, znajdujemy się na piątym miejscu w Unii Europejskiej ze względu na wyrzucanie żywności. Jak podaje z kolei Federacja Polskich Banków Żywności, za ponad dwa miliony ton rocznie zmarnowanej żywności odpowiadają gospodarstwa właśnie domowe. No cóż, trzeba by się zastanowić, jak tu walczyć w swoim domu z tak zwanym marnotrawstwem żywności. Jak myślicie? Ja uważam, że należy robić przegląd lodówki przynajmniej raz w miesiącu, a w przypadku częstych zakupów i takich dość dużych raz w tygodniu. Należy kupować tyle, ile potrzebujesz. Do mnie to czasem nie dociera, ale pomału się uczę. A z produktów w ogóle należy korzystać zgodnie z zasadą. Najpierw te z krótką datą ważności. Inny ważny aspekt dotyczy przechowywania żywności. Foliowe opakowania lepiej zastąpić papierem lub plastikowym pudełkiem, które skutecznie eliminuje przenikanie, kochani, zapachów.
I należy jeszcze pamiętać, że jeśli masz, e, wasza lodówka wyposażona jest w specjalne pojemniki do przechowywania mięsa lub warzyw, lepiej trzymać produkty właśnie w nich. Nieprzypadkowo szuflada na świeże mięso czy też ryby skonstruowana jest tak, by temperatura wewnątrz niej nie była zaburzona z każdym otwarciem drzwi waszej chłodziarki czy też lodówki. Do przechowywania w ogóle świeżych warzyw i owoców, yy, grzybów wybierają, grzyby powiedziałabym, no nie grzybów, no ale trochę sobie powtórowałam. Wybierać należy urządzenia, kochani, wyposażone w szufladę z regulacją wilgotności, co niestety, raczej stety pomoże na dłużej w ogóle zachować ich chrupiący, no nie wiem, no dobry smak, powiedzmy, mówiąc w skrócie. Aby surowe mięso, warzywa i owoce dłużej, kochani, zachowywały świeżość, przed włożeniem do lodówki nie należy ich myć. A ja czasem to robiłam. Nie pozwól również, by na przykład w Twojej lodówce zalegała woda, krew z mięsa oraz inne ciecze. Tutaj świetnie sprawdza się urządzenie, którego półki wykończone są starannie listwami chroniącymi przed wyciekaniem płynów na niższe poziomy. Znacznie również lepiej, czy też znaczenie ma regularne i powiedziałabym dokładne mycie lodówki, które może w redukcji zajmować kilka minut, ale może zredukować i pomóc w redukcji właśnie takich różnych bakterii, pleśni, wody, no nie wiem, no wszystkiego, co jest nie takie, jakie powinno być. No cóż, właśnie w takich rzeczach mogą nam pomóc nowoczesne technologie, ponieważ lodówki z każdym dniem są coraz lepsze, a producenci, kochani A G D, coraz mocniej wsłuchują się w potrzeby właśnie konsumentów, oferując w swoich urządzeniach rozwiązania, które pomagają utrzymać świeżość produktów na dłużej oraz po prostu eliminować szkodliwe dla zdrowia cząsteczki. Zdecydowanie, moi drodzy, należy do nich technologia Pure Beam Plus, stosowana w chłodziarko-zamrażarkach, lodówkach takiej duńskiej marki Vestfrost. Dzięki wykorzystaniu diody U V C L oraz takiego filtra węglowego pozwala ona na neutralizowanie nieprzyjemnego w ogóle zapachu oraz unieszkodliwienie różnych bakterii, grzybów, wirusów, sfiltrowanego powietrza i dzięki temu masz pewność, że przechowywana Twoja żywność będzie wolna od niebezpiecznych mikroorganizmów. Więc kupując lodówkę, poleciłabym Wam filtr Maxi Fresh, ulokowany w szufladzie na warzywa na przykład i owoce. Pochłania z kolei etylen uwalniany naturalnie w, kochani, w procesie dojrzewania roślin i w ten sposób są one właśnie dłużej świeże.
No cóż, nie bez znaczenia jest również system cyrkulacji powietrza w chłodziarko-zamrażarkach Westfrost. Dwa osobne wentylatory non-frost, multi chyba, sprawiają, że ściany są wolne od szronu i lodu, a zapachy nie przenikają się między komórkami. No i komorami oczywiście też. Żywność chłodzona w takiej zamrażarce czy też lodówce jest naprawdę równomiernie, e, ma raczej bym powiedziała taką równo zachowaną, o, idealną, równomierną temperaturę. Tak jest najlepiej. Ważne jednak, by produkty w lodówce były, kochani moi, tak ustanow-, ustawione, by powietrze mogło swobodnie między nimi krążyć wewnątrz bakterii. No cóż, to tyle z takich ciekawostek. Myślę, że to dla Was będzie znaczące. Zwrócicie również uwagę, że najlepiej przechowywać w Waszych lodówkach wszystko w szklanych pojemnikach, a nie plastikowych, na co bym zwróciła uwagę po raz któryś, ale oczywiście jak nie macie, to i plastikowe są ok, lepsze niż woreczki. <laughs> To od razu mówię, że żywność jest dłużej, a najfajniejsze są takie pojemniki z taką podkładką, ponieważ taka podkładka w środku, taka tacka, coś w rodzaju krateczki, ona powoduje, że wszystkie płyny, czy jakieś woda z mięsa na przykład, czy ryb, czy innych produktów, które tam trzymacie, po prostu opada na dno tego zbiorniczka, tego pudełka, a bezpośrednio produkt, który leży tam, po prostu jej nie dotyka, więc zwróćcie też, kupując pojemniki do lodówki, zwróćcie, kochani, na to uwagę, jeśli mogłabym po prostu doradzić. No cóż, y, prawda jest taka, no tak wyglądasz jak jesz. <laughs> No, masz taki problem, ponieważ no, no niestety nie zwracasz na pewne rzeczy uwagi, a bakterie później rozmnażają się w Twoim przewodzie pokarmowym, w jelitach i później jest tego nadmiar i organizm po prostu ma stany zapalne i nie może sobie z tym wszystkim poradzić. Dlatego, kochani, żeby te choroby lodówkowe, <laughs> żartobliwie mówiąc, nie były u Was częste, proszę Was, zadbajcie od dzisiaj o swoje lodówki i w jakiś sposób po prostu trzymacie w nich swoje pokarmy. Buziaki, pozdrawiam serdecznie, powodzonka życzę i do usłyszenia w następnym filmie. Cześć kochani, trzymajcie się, pa pa, cześć.